Masz to dzięcioł.
Buka mnie porobił.
Bóg gry jesteś, pamiętaj.
Na standardzie ma połowę. Pod drewnem.
Na, na luzaku, patrz to.
Ten to jest... Ten.
O nie, nie udało się. siedemnaście dostał.
Kurde. No przecież zablokowało mi się o samochód i okno! Właśnie stary się zablokowałem o samochód i okno i mnie gościu zabił z pompy, potem mi dostał kask. Nie mogłem się ruszyć, nie mogłem nic zrobić, no.
Jeden po jeden.
O kurwa, ty!
Dobra.
Poszedłem do żabki, wracam.
A tam bocian.
Nie, nie, i rodzice tam siedzą w pokoju i mówią: a ty ile piw już wypiłeś? A ja mówię, dwa.
No, teraz wyjdźmy. Na dole leży.
Raczej obity ostatni.
Uła, ale to było dobre. Ale...
Po drugim.
Ja idę na przebóg, tak.
Powiem ci tak, nie wierzę w ciebie, ale ty jesteś kuba kobra.
O!
Mid, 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 plecy, plecy wam robi, mid. Chodzi midem.
Ja patrzę, patrzę, patrzę.
Tak. czterdzieści ma pięćdziesiąt.
Nie bój się.
Super.
No.
Dawać bez takich błędów i jedziemy.
Dasz to coś.
Come on, kurde, dobrze! Porobieni, progamerzy.
Jest gierka.
Od B S gierka? To lecimy. Lecimy na B.
Ty kurwa, ty, co tu się... Co to... Ty!
Obrotomierz skacze sam. O kur... A! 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 Ucieczka! Uwa... Kurde, piwo! Boże! Jak to zgasić?
Chciał wygrać taki meczyk, nie?
Nie bądź warzywem.
Co to jest za, co to jest za motywacja? Nie, nie bądź warzywem.
No właśnie ciebie motywuję, że mówię ci, co masz robić. Znaczy, czego masz nie robić.
Nie bądź warzywem. Co tak tekst w ogóle? To jak ty byś robił obiad, to ja przychodzę do kuchni i mówię, nie spierdzę tego obiadu. Co sobie wtedy myślisz? Co za cham, tak sobie myślisz wtedy, prawda?
Dobra.
My jedziemy.
Wjechali mi.
Idę od Nice.
O! O!
B S ie. Standard.
Maina patrzył plec. Jak?
Ja pierdzielę, kurde, jak to blisko było, Jezus.
Jebana oszukana gra.
No nie wiedzieli w sumie też, no.
Patrzę lewo B S, on musi być gdzieś w B S-ie, elektryk albo...
Teraz nie wiadomo,
Brawo, Stomp, super. A chciałem już mówić, kurde, żeby ci nie wskoczył do okienka, nie?
No właśnie.
Ale żeś to wyczuł ładnie.
Tu jest A F P, Luli.
No i ci nie wejdą rampą, jak co.
No ja
Te plecy rąbany, co on robi? Kurwa.
O,
Easy, kurde, ja ma tu podjazd do mnie.